Największe przeboje wszechczasów z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Sporo informacji z regionu. No i wasze ulubione, błyskawiczne i nie tylko konkursy, muzyczne i nie tylko zresztą, w których do wygrania dużo fajnych rzeczy. Za moment będziemy dalej rozdawać, ale najpierw gość w naszym programie, pan Krzysztof Ryfa, dyrektor finansowy spółki Koleje Wielkopolskie. Czy zastanawiali się kiedyś państwo, jak powstaje rozkład jazdy Kolei Wielkopolskich na przykład? Już za chwilę więcej na ten temat od naszego gościa. Proszę posłuchać.
Praca nad rozkładem jazdy właściwie zaczyna się na początku roku. Rozkład jazdy zawsze nowy wchodzi w drugi weekend miesiąca grudnia każdego roku i tak jest w całej Europie. W naszym przypadku, w związku z tym, że świadczymy usługi w ramach służby publicznej, jakby podmiotem, który składa u nas zamówienie, określa zakres tego rozkładu jazdy, jest Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. On jest organizatorem przewozów na terenie Wielkopolski i on określa nam, na jakich liniach mamy wykonywać przewozy, ile pociągów mamy uruchomić, ile miejsc w poszczególnych połączeniach mamy zapewnić podróżnym, jakie mają być godziny odjazdu, stacje zatrzymywania, stacja początkowa, stacja końcowa pociągów i to najczęściej w okolicach miesiąca lutego, marca otrzymujemy od nich takie zamówienie. Następnie w spółce pion, można powiedzieć, techniczny pracuje nad dopasowaniem tego do taboru, który posiadamy. Trzeba uwzględnić to, że co jakiś czas tabor na przykład spalinowy musi zjechać, zatankować paliwo. Pociągi muszą być czyszczone, sprzątane, muszą mieć co kilka dni przeglądy. I po uwzględnieniu tych wszystkich warunków przygotowujemy zamówienia, które składamy w polskich liniach kolejowych, określając tam właśnie, jakie pociągi chcemy uruchomić, w jakich relacjach, wskazując godziny tak zwane wiodące, czyli jakby najważniejszą godzinę dla danego pociągu. Rano to jest najczęściej godzina, o której chcemy, żeby pociąg przyjechał do Poznania, a po południu, o której godzinie chcemy, żeby z Poznania wyjechał. Następnie Polskie Linie Kolejowe, mając te nasze zamówienia, biorą pod uwagę możliwości, jakie są na torach, czyli biorą z kolei pod uwagę wszystkie ograniczenia prędkości, przepustowość linii, dostępność peronów na poszczególnych stacjach, układają rozkład jazdy. Kolejność jest taka, że najpierw układany jest rozkład jazdy pociągów międzynarodowych, później pociągów ekspresowych i, i pośpiesznych i następnie osobowych. Tak? To powoduje, że bardzo często ta godzina odjazdu czy przyjazdu do Poznania, no to nie jest taka, jak sobie, no można powiedzieć, zażyczymy w naszym zamówieniu, tylko taka, jaką nam, jaka jest możliwa w danym momencie, tak? Z, biorąc pod uwagę wszystkie te, te ograniczenia.
No i wszystko stało się jasne, prawda? Pan Krzysztof Ryfa Ze spółki Koleje Wielkopolskie był naszym gościem po raz pierwszy dzisiaj. Było nam bardzo miło, ale nie po raz ostatni. Obiecuję Państwu, że do rozmowy na ten temat jeszcze będziemy wracać. siedemnaście po siedemnastej. Wchodzimy do rozmowy z panem Krzysztofem Ryfą, dyrektorem finansowym spółki Koleje Wielkopolskie. Wczoraj rozmawialiśmy o tym, jak tak naprawdę tworzy się rozkład jazdy, a dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego te rozkłady tak często się w ostatnich latach u nas zmieniają.
W związku z bardzo dużą ilością prac, które w ostatnich latach i jeszcze przez kilka najbliższych lat są prowadzone na torach w Polsce ze względu na duże środki unijne, które są do wykorzystania, rozkład jazdy jest poddawany częstym korektom z tego względu, no, że prowadzi się wiele prac właśnie, chociażby w okolicach Poznania, na linii do Gniezna, na linii do Leszna, do Wolsztyna. No i to wszystko powoduje, że od kilku lat nie mamy takiej sytuacji, żeby przez cały rok obowiązywał stały rozkład jazdy, a tak byśmy chcieli, żeby tak było, no ale to jest jakby no niezależne od nas i musimy się na dzień dzisiejszy dostosować do tej sytuacji, która jest.
Czyli bardzo dobrze, że zdążyliśmy się już do tego przyzwyczaić, bo jak Państwo słyszeli, w ciągu najbliższych kilku lat nic pod tym względem się nie zmieni. Life is Life, zespół Opus w Radiu Zet Gold. Nasi stali słuchacze już się przyzwyczaili, że w ostatnich dniach o tej porze, właśnie w okolicach siedemnastej piętnaście, w naszym studiu pojawia się przedstawiciel Kolei Wielkopolskich. Dzisiaj mówić będziemy o utrudnieniach, które czekają nas na niektórych odcinkach.
W najbliższym czasie będą remontowane te wszystkie perony na stacjach, które nie zostały dotychczas zrobione. Będzie wymieniana sieć trakcyjna właściwie na całym prawie że odcinku od Poznania do Gniezna. To będzie powodowało, że określone odcinki linii czy określone perony na stacjach no nie będą w poszczególnych etapach dostępne i na niektórych odcinkach ruch pociągów będzie musiał być prowadzony tylko po jednym torze w jedną i drugą stronę.
Kolejne utrudnienia i prace czekają na linii Poznań-Wolsztyn. Co tam będzie się działo?
Tam trwają cały czas prace związane z, po pierwsze, to też jakby niezależne zupełnie od nas budową tunelów w ciągu ulicy Czechosłowackiej. Potrwają jeszcze prawdopodobnie wiele miesięcy. I prace związane z modernizacją linii do Leszna i to, co najbardziej dotyka pasażerów Kolei Wielkopolskich, to trwająca przebudowa stacji w Luboniu, bo właśnie na stacji w Luboniu nasze pociągi zjeżdżają z linii w kierunku Leszna i kierują się na Grodzisk i Wolsztyn.
I tam również będą następowały zmiany rozkładu jazdy. Pierwsza od trzynastego marca, kolejna prawdopodobnie od jedenastego kwietnia. Natomiast jest bardzo możliwe, że akurat na tej linii w miesiącach letnich, tutaj jeszcze rozmowy trwają z wykonawcami pomiędzy polskimi liniami kolejowymi a wykonawcami i jakby również pomiędzy polskimi liniami kolejowymi a nami. Prawdopodobnie konieczne będzie zawieszenie ruchu pociągów na odcinku pomiędzy Luboniem a stacją Wiry na około, w tej chwili mówi się, dwóch do trzech
Dwóch do trzech miesięcy. Pan Krzysztof Ryfa był naszym gościem, dyrektor finansowy spółki Koleje Wielkopolskie, odpowiadał na pytania Igi Nowojczyk.